Bardzo dobrze. Za daleko do przodu. Tylko, aha, uwaga, nie ciągniemy w taki sposób. Dobrze? Tak jest. O, to tak. Wrodzony talent. I w drugą. Dobra. I teraz ja podchodzę, proszę go zatrzymać na tej smyczy.
Najwięcej sprawa.
Tak, luźno. Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Taki miły piesio, cudowny. Po prostu zero problemu. Dobra?
Ale jak mi się patrzy gdzieś tam do tyłu czy coś, to może.
Nie szkodzi. Znaczy teraz tak, ale nie, on jest teraz dość tak, ale jest rozluźniony, prawda?
Tylko jak do pana blisko, to ja go ciągnę. Przede mną jest.
Widać, ogon jest luźny, uszka są luźne, pies jest cały, o, teraz jest lepiej.
Mhm.
Jest zrelaksowany, czyli nie ma ochoty na zabijanie. Dobra, no, normalnym krokiem. Nie musi pani cały czas patrzeć na psa. No ja i z powrotem. Dobra, a mogłaby pani iść normalnie? No tak. Tak jest. I mijamy. I super. I sobie idziemy razem. Fajnie?
No super, taki grzeczny piesio.